Program Jestem z UW, Maciej Kwiek, zapraszam, a dziś w programie absolwentka prawa na Uniwersytecie Warszawskim, adwokat, działaczka społeczna, pani Sylwia Gregorczyk-Abram. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Dlaczego prawo na Uniwersytecie Warszawskim?
Ja będę tutaj bardzo nudna. Chciałabym Państwu powiedzieć jakąś super fascynującą historię, ale ja zawsze chciałam być prawnikiem, zawsze. Nie wiem dlaczego. Ten zawód mi się zawsze wydawał dla mnie odpowiedni, on mi się wydawał ciekawy. Zawsze wydawało mi się, że to jest taki trochę zawód dla mnie. Nie wiem, niektóre dziewczynki chciały być nauczycielkami, lekarkami. Nie, ja chciałam być zawsze prawniczką. Wydawało mi się, że można w ten sposób dużo pomagać. Taką miałam wizję już od małej dziewczynki i tak zostało. Także no taka trochę półnudna historia, ale tak jest.
Mhm. A jakie były pani ulubione przedmioty?
Ojej, to trudne pytanie. Ja bardzo dużo, pamiętam, poświęcałam czasu na takie kwestie konstytucyjne i tak mi zostało rzeczywiście. Taką moją przygodą było też zajęcie u pana Ryszarda, profesora Ryszarda Piotrowskiego, który nadal wykłada i to jest w ogóle niesamowite, bo to jest taki człowiek, który już pokolenia wykształcił i taka pierwsza rozprawa, symulacja przed Trybunałem Konstytucyjnym. To pamiętam bardzo dobrze, bo to było takie pierwsze zderzenie z takim życiem sądowym. Procedura karna też, to też mi zostało, bo zajmuję się ofiarami przestępstw bardzo dużo, dziećmi krzywdzonymi, więc to też się przydaje.
Mhm.
Nigdy nie byłam fanką takich przedmiotów jak jakoś prawa handlowe, gospodarcze, chociaż na końcu już 15 lat pracuję w dużej takiej korporacji, można powiedzieć, kancelarii i z tym mam styczność, ale to nigdy nie było taką moją ulubioną dziedziną.
Mhm. Mhm. A w jakich latach pani studiowała?
O Jezu, to jest bardzo trudne pytanie.
Aha.
W 2006 chyba skończyłam, tak.
A praca magisterska czego dotyczyła?
Ja pracę pisałam z dobrowolnego poddania się odpowiedzialności karnej.
Mhm.
U pana profesora Kruszyńskiego ta procedura karna jakoś mnie tak fascynowała
Mhm.
od początku.
Mhm.
Wydawała mi się bardzo ciekawa, dużo ciekawsza niż na przykład procedura administracyjna. Tak, i to był temat mojej pracy. On się teraz przydaje, chociaż się trochę pozmieniało, ale to jest taka instytucja, no, którą rzeczywiście, z której adwokat no, często korzysta, taki, który zajmuje się sprawami karnymi.
Mhm. Wymieniła pani jedno nazwisko, profesor Kruszyński, a czy jeszcze jakieś nazwiska zapadły pani w pamięci? Bo prawo na uniwersytecie dosyć popularny kierunek.
Więc chyba też nazwiska znane.
No tak, oczywiście tych nazwisk pewnie byłoby bardzo, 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 bardzo dużo.
Mhm.
Z takich pierwszych postaci to przychodzi mi do głowy pani profesor Baltruszaitis, która wtedy już była dosyć sędziwą profesorką.
Mhm.
I pamiętam te zajęcia u niej, które rzeczywiście były wyjątkowe. Ona miała też bardzo takie ciekawe wykłady specjalizacyjne, na które wszyscy chodziliśmy. Także to jest taka osoba, która rzeczywiście chyba miała wpływ na moje życie. Bardzo zawsze jest mi ciekawie obserwować młodych wykładowców, którzy jak ja byłam na pierwszym czy na drugim roku studia, tak jak profesor Jakub Urbanik albo Anna Zawicka, którzy byli bardzo super młodymi wykładowcami. Teraz widzę, jak są już profesorami, prowadzą świetnie katedrę, wnoszą taką fajną dynamikę. To jest tak fajnie, bo tak czuję, że dorastaliśmy
Mhm.
sobie razem. No oczywiście są tacy legendarni też egzaminatorzy, z którymi miałam do czynienia, jak pan profesor Maciej Kaliński, prawda? On jest z procedury cywilnej, dobrze chyba kojarzę. Czy z prawa cywilnego. To była taka osoba, która zamykała drzwi, jak się człowiek spóźniał. Zamykała drzwi na klucz, nie można było się spóźnić, absolutnie. To było wyjątkowe i te egzaminy też były wyjątkowo stresujące, tak jak pana profesora Wajca. No było parę takich osób, które budziły taki strach, ale ten okres i tak wspominam bardzo, bardzo miło.
Mhm. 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 Po studiach wybór padł na aplikację adwokacką, tak? Skąd taki pomysł?
Tak. Też tutaj Państwa jakoś nie uwiodę jakąś bardzo ciekawą historią. Ja zawsze kojarzyłam zawód adwokata jako ten, który daje najwięcej możliwości, jest najciekawszy, jest najbardziej niezależny, tak? Bo rzeczywiście teraz się mówi, że ta różnica jest tylko...
Mhm, mhm.
Jeszcze wtedy tych różnic było więcej, bo radcowie nie mogli zajmować się prawem karnym. No tak jak Państwu powiedziałam, ja się tym prawem karnym, procedurą karną interesowałam, więc pójść na aplikację radcowską w zasadzie nie wchodziło w grę, bo musiałabym porzucić to, co lubię.
Mhm.
Teraz tych różnic jest mniej, ale zawód adwokata jest dużo bardziej niezależnym zawodem. Rzeczywiście daje taką pełną swobodę. Ja się dobrze odnajduję w tym etosie adwokackim.
Mhm.
Znalazłam tam swoje miejsce. Ja czuję, że ten samorząd też jest takim miejscem dla mnie, że to, co adwokatura sobą reprezentuje przez lata, bo to jest już przecież bardzo stary zawód, samorząd jednak radcowski jest dużo młodszy, to mi po prostu odpowiada. Także wydawało mi się, że to jest taki fajny, czynny zawód, w którym można robić bardzo dużo ciekawych rzeczy, bo w ogóle po prawie można robić bardzo dużo ciekawych rzeczy. Jak patrzę na swoich kolegów i koleżanki, to są i dziennikarzami, i pracują w marketingu, i są i sędziami, i prokuratorami, i pracują w bankowości. Naprawdę te ścieżki potoczyły się bardzo, bardzo różnie.
Wykonuje pani zawód adwokata, więc zawód zaufania społecznego. O szczegółach tego zawodu oczywiście nie możemy mówić. Wiemy już, że głównie specjalizuje się pani w prawie karnym, ale jakiego rodzaju sprawy pani prowadzi?
No, także się specjalizuję w prawie karnym, to może za dużo powiedziane, bo teraz od jakiegoś czasu w kancelarii, w której pracuję, to jest taka duża międzynarodowa korporacja, zajmuje się prawami człowieka.
Mhm.
To jest w ogóle najbardziej fascynujący rozdział w moim życiu zawodowym, absolutnie najbardziej fascynujący. Więc zajmuję się w ogóle wszelkiego rodzaju mniejszościami, uchodźcami, na przykład w ramach praktyki kancelarii wspólnie z moim kolegą Michałem Wawrykiewiczem, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, była taka sprawa naklejek Gazety Polskiej, Strefa Wolna od LGBT. One miało być wypuszczane i razem z Gazetą Polską myśmy złożyli wniosek o zabezpieczenie i udało nam się te naklejki powstrzymać. To na przykład tak, tego rodzaju sprawy, bardzo dużo, dużo spraw dyskryminacyjnych dotyczących właśnie uchodźców, właśnie osób LGBT, różnego rodzaju mniejszości, wszystkie wątki konstytucyjne. To jest coś, co faktycznie jest teraz moją taką domeną i muszę Państwu powiedzieć, że to jest absolutnie najfajniejsze, co mi się udało robić w życiu zawodowym. Wszystkie takie duże procesy gospodarcze, duże sprawy, które prowadziłam wcześniej, było interesujące, ale taki kontakt, taka możliwość prowadzenia litygacji strategicznej, czyli zmiany świata, bo dużo współpracuję z Helsińską Fundacją Praw Człowieka w tym zakresie, to jest naprawdę duża frajda dla adwokata.
Angażuje się pani w działania na rzecz, można powiedzieć, szeroko <laughs> rozumianego społeczeństwa obywatelskiego, praworządności, działania różnego rodzaju fundacji, stowarzyszeń. Z czego to wynika? Z chęci pomocy właśnie innym, czy jeszcze są jakieś...
No właśnie chyba oczywiście z chęci pomocy innym, bo wydaje mi się, że tego zawodu adwokata nie da się tak w pełni dobrze wykonywać, jak się nie ma takiego genu pomocy innym, ale też z takiej właśnie sprawczości, czyli znowu tutaj zabrzmi może jakoś bardzo górnolotnie, ale z takiej chęci zmiany świata, bo no nawet może być drobna rzecz, każdego z nas coś tam w życiu zawsze uwiera, albo nam się nie podobają opłaty za parkowanie, albo nam się nie podoba, jak ktoś traktuje zwierzęta, albo jak ktoś właśnie traktuje społeczności, które są w mniejszości.
Mhm. Mhm. Mhm.
No każdy z nas ma jakąś taką rzecz, na którą jest wrażliwy i w tej kwestii powinien działać. No adwokat ma całą paletę, całą skrzynkę narzędzi, możliwości, z których może korzystać, a w ogóle taki trzeci sektor, czyli stowarzyszenia i fundacje, to jest bardzo dobry grunt taki, żeby żeby tę swoją wiedzę tam wykorzystać, więc z tego to wynika i fajnie, że mi się udaje właśnie pracę w korporacji przez te lata udaje mi się tak połączyć z tym trzecim sektorem. To też nie jest takie naturalne, ale fajnie, że to jest taki model jednak prawniczki z korporacji, która angażuje się w ten trzeci sektor, bo to pokazuje, że można te dwie rzeczy połączyć.
A jak pani osobiste poglądy wpływają na pani pracę zawodową bądź pracę właśnie w stowarzyszeniach? Przekłada pani to jakoś na swoje działania? Czy stara się pani oddzielić? I działa pani na rzecz dobra wspólnego, aczkolwiek z oddzieleniem swoich poglądów czy zapatrywań?
To jest taka rozmowa, którą zawsze odbywam na pierwszym roku aplikacji z aplikantami adwokackimi.
Mhm.
Rzeczywiście jak prowadzą pierwsze zajęcia z etyki, akurat prowadzę te zajęcia z etyki, to prędzej czy później ten wątek się pojawia. To znaczy taki wątek, kiedy my musimy reprezentować klienta, no z którym się ewidentnie nie zgadzamy. Ja już nie mówię, bo pojawiają się też takie wątki, nie zgadzamy się na przykład światopoglądowo, tak, bo też pojawiają się takie wątki, czy powinniśmy reprezentować pedofila, gwałciciela. Młodzi ludzie mają z tym gdzieś taki problem jeszcze podskórny, że to może nie jest tak do końca okej. Naszą rolą jest właśnie wytłumaczenie, że adwokat no to jest taka osoba, która absolutnie w pracy powinna być w 100% profesjonalna, czyli te moje osobiste poglądy, nawet jeśli z tym klientem nie zgadzam, a jest on moim klientem na przykład z urzędu, no absolutnie muszę zrobić wszystko, żeby zabezpieczyć jego interes w każdy możliwy sposób i nie wolno mi kierować się swoimi poglądami, co nie znaczy, że w swoim takim życiu właśnie w tym trzecim sektorze, no wybieram sobie oczywiście takie zadania, z którymi się zgadzam, takie w nich się chcę realizować, ale do każdego adwokata, ja też miałam takie sytuacje, że miałam tak zwaną urzędówkę i musiałam reprezentować osobę, no tak potocznie nazywaną pedofilem, to tam były różne czynności wobec małoletnich i musiałam się z tym zmierzyć i każdy się musi z tym zmierzyć i jeśli jako klienta z urzędu przydzielono by mi jakąś sprawę, a miałam też takie sprawy kibiców różnych organizacji piłkarskich akurat, którzy no ewidentnie różnili się światopoglądowo ode mnie, bo ja raczej, tak jak Państwu powiedziałam, reprezentuję i mniejszości, a tam akurat były no, poglądy dosyć takie nazistowskie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ich prawo do obrony było dla mnie święte, tak? To znaczy ich udział
Mhm. Mhm. Czyli dobro klienta w tej sprawie jest nadrzędną rzeczą nad poglądami.
oczywiście zawsze jest. Ja się kierować tym, że nie podoba mi się to, co ci panowie akurat krzyczeli na ulicy, a mi się nie podoba i kompletnie to nie może wpływać na to, jak realizujemy no, w tym przypadku prawo do obrony.
Mhm. A jakie ma pani pasje? Co panią interesuje w życiu?
No, ostatnio zaraziłam się jazdą konną i to jest super fajne. I ja jeżdżę konno i jeszcze wciągnęłam w to moje dziecko, więc to jest rzeczywiście Bardzo fajna taka sprawa, która mnie relaksuje. W ogóle kontakt ze zwierzętami jest świetny. Nabyłam ostatnio psa, które też mi daje dużo, dużo radości, ale na tę pasję nie mam za dużo czasu, bo ja jestem pracującą mamą i właśnie pracuję się w korporacji i jeszcze się angażuję społecznie.
Mhm, mhm.
Jeszcze chcę się mieć czas dla przyjaciół, znajomych, wyjść do teatru, a do teatru chodzę często faktycznie. No to tego czasu na tę pasję jest niestety mało.
Mhm. A czym jest dla pani patriotyzm, albo jak pani definiuje to pojęcie?
To jest właśnie tak, że my ten patriotyzm jakoś tak, on zszedł teraz, znaczy definiujemy przez takie właśnie wartości bardzo narodowe, takie przywiązanie do tradycji, tak? A mi się wydaje, że i może ten patriotyzm teraz przez na przykład te marsze narodowców, on jest postrzegany troszkę tak, nie chcę powiedzieć negatywnie, ale tak jak ktoś mówi, jestem patriotą, to tak sobie na niego patrzymy, co on tak naprawdę chce nam powiedzieć.
Mhm.
Czy jestem patriotą, znaczy zamknę granice dla obcych, tak, Polska dla Polaków. No troszkę tak przez różnego rodzaju wydarzenia smutne przez ostatnie lata tak myślimy. Ja myślę, że patriotyzm to jest właśnie dbałość o ojczyznę. I ojczyznę i o taką też wspólnotę najmniejszą, tak, czyli nawet sąsiedzką, samorządową, poświęcanie się temu chociaż odrobinę, tak?
Mhm.
Czyli nie taka może przelewanie krwi za ojczyznę, ale praca nad wspólnymi wartościami.
Mhm.
Ktoś teraz w kwarantannie, nie ktoś, Wawrzyniec Smoczyński, przygotował taki podręcznik, jak dbać o wspólnotę w czasach kwarantanny. On to właśnie rozpisał na 4 bloki, tak? Czyli jak możemy pomóc tej naszej najbliższej wspólnocie. I to jest taka dla mnie definicja patriotyzmu, że dbamy o siebie nawzajem, każdy tak jak może. No ja akurat mogę to robić narzędziami prawnymi, mam to szczęście, mam dużo, ale każdy może to robić w zakresie swoich możliwości inaczej.
Mhm. A co trzeba pani zdaniem robić albo jakie działania podejmować, żeby być patriotą teraz w XXI wieku? No bo pani jest prawnikiem, to <laughs> może te działania w trzecim sektorze są dla pani łatwiejsze, ale ktoś na przykład, który jest pracownikiem w urzędzie, w sklepie, co pani zdaniem mógłby robić, aby być patriotą albo żeby być postrzeganym jako patriota?
Żeby no przede wszystkim mieć głos, tak? To znaczy nie możemy być patriotami, jeżeli nie mamy zdania i nie wyrażamy opinii na jakieś takie ważne dla nas tematy.
Mhm.
Czyli tak jak powiedziałam na początku, jeżeli coś mnie uwiera i nie podoba mi się to na przykład, tak jak powiedziałam, czy jak ktoś traktuje zwierzęta albo uważam, że te opłaty parkingowe są za duże, no to wtedy Albo na przykład w mojej wspólnocie własnej, takiej mieszkaniowej dzieją się niedobre rzeczy, no to wtedy przede wszystkim trzeba działać, tak? Nawet w najdrobniejszym zakresie. I takich możliwości teraz jest naprawdę bardzo dużo, bo można się oczywiście ograniczyć do podpisywania różnego rodzaju petycji, interesować się. Patriotyzm taki w najczystszej postaci to jest przede wszystkim interesuję się, mam zdanie i je wypowiadam, tak? Bo nawet wypowiadanie się wobec znajomych, nawet wypowiadanie się na jakichś portalach społecznościowych, że z czymś się nie zgadzam, czyli wyrażam tę niezgodę i chcę pomóc w tym zakresie albo chciałbym pomóc, to już jest patriotyzm. Tak? To nie zawsze musi się sprowadzać do wielkich czynów. Każda aktywność, moim zdaniem, na rzecz słabszych i bardziej potrzebujących też jest przejawem tego patriotyzmu. Więc taka osoba, która pracuje w sklepie, tak może zająć się na przykład tym, że będzie pomagała osobom, które widzi, które mają problem z robieniem zakupów, na przykład może zaoferować, że te zakupy będzie przynosić. Tak? No, takich rzeczy jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale ważne, żeby być aktywnym i mieć głos, bo jak nie mamy głosu i nie zabieramy tego głosu, to nie ma absolutnie takiej możliwości, żeby cokolwiek w świecie się zmieniło.
Dziś gościem programu Jestem z UW, była absolwentka prawa na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego, adwokat, działaczka społeczna, pani mecenas Sylwia Gregorczyk-Abram. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, dziękuję Państwu za gościnę.